No przecież ci cali sygnaliści nas nie interesują, my nie zatrudniamy ponad pięćdziesięciu osób, więc w czym rzecz?
Prawo dla biznesu. Podcast skierowany do wszystkich przedsiębiorców, którzy prowadząc firmę chcą w łatwy sposób zrozumieć zasady działania prawa w biznesie.
Cześć, z tej strony Piotr Kantorowski, a to kolejny odcinek podcastu Prawo dla Biznesu. No nie dziwi, że znowu o sygnalistach, bo po pierwsze jest to temat nośny, po drugie jest to temat ważny, a po trzecie, i tutaj <laughs> mała autopromocja, no zajmujemy się tym jako kancelaria, więc chcemy też podzielić się swoją wiedzą w tym zakresie. A dzisiaj chciałem poruszyć taki temat, który no może nie jest zupełnie nieporuszany nigdy, ale z całą pewnością no nie należy do jakichś takich topowych wątków przewijających się w internecie. Chodzi o to, czy jeżeli nie zatrudniasz pięćdziesięciu osób, niezależnie od podstawy zatrudnienia, to procedury wewnętrzne ochrony sygnalistów, czy nawet w ogóle cała ustawa o ochronie sygnalistów powinna Cię interesować. No przecież wszędzie się mówi, że powinno to interesować firmy, które zatrudniają co najmniej pięćdziesięciu pracowników, niezależnie od podstawy zatrudnienia, a tu nagle takie pytanie. No otóż przede wszystkim, o czym już wspominałem, no nie jest tak, że jeżeli nie zatrudniasz pięćdziesięciu pracowników, to po prostu ustawa o sygnalistach Cię nie dotyczy. No wręcz odwrotnie, dotyczy ona wszystkich w zasadzie. Niektórych po prostu w mniejszym zakresie, a niektórych dotyczy w kontekście na przykład możliwości wykorzystywania jej regulacji w kontaktach z innymi firmami, gdzie może taka osoba, nawet będąc przedsiębiorcą, uzyskać status sygnalisty. Ale to, to jakby nie ten wątek, natomiast ja dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, dlaczego warto wdrożyć procedurę wewnętrzną zgłoszeń opartą o ustawie o ochronie sygnalistów, nawet jeżeli tego nie musisz zrobić, nawet jeżeli nie zatrudniasz co najmniej pięćdziesięciu osób, niezależnie od podstawy zatrudnienia, i ujmę to w tych kategoriach. No pierwszy taki zupełnie pragmatyczny wątek, ten stan pięćdziesięciu osób ustala się dwa razy do roku, na pierwszego stycznia i pierwszego lipca. Natomiast no jeżeli czujemy, no nawet, a może szczególnie teraz, bo jak znam życie, to to będzie podobnie jak z RODO. No, na początku ludzie będą chcieli być akuratni do przepisów, a potem, a potem przyjdzie życie. E, więc jeżeli już czujemy, że jesteśmy gdzieś zupełnie na granicy, na styku, mamy tam czterdziestu dziewięciu, czterdziestu siedmiu czy nawet czterdziestu pracowników, ale rośniemy jako firma. Zatrudnienie pięćdziesięciu osób, no czujemy w podskórnie, że to jest kwestia no, najbliższych kilku, niech będzie nawet miesięcy, to moim zdaniem to już jest dobry przyczynek do tego, żeby wdrożyć regulacje wewnętrzne dotyczące sygnalistów. A to choćby z tego powodu, że aktualnie mamy, nazwijmy to, większą wrażliwość, to może nie to słowo, natomiast większą, większą możliwość wytłumaczenia ludziom, którzy pracują u nas w firmie, że to są rzeczy ważne i należy się tego trzymać. No bo za rok czy za dwa no, wdrożymy jakąś procedurę sygnalistów. Nie wiem, no jakoś nie chce mi się wierzyć, żeby to utkwiło tak bardzo w pamięci ludzi, żeby za dwa lata była podobna atmosfera do wprowadzenia takiego rzeczywistego wdrożenia tych regulacji, a nie tylko na papierze, bo to, to nie o to chodzi. No i teraz tak, skoro mówimy o wdrożeniu rzeczywistym, a nie na papierze, no to warto by się było zastanowić, dla kogo my takie wdrożenie robimy. Czy dla sygnalistów, żeby ich objąć ochroną, czy może też dla firmy, żeby prosperowała lepiej, albo przynajmniej żeby wyeliminować patologię i żeby nikt nie bał się ich zgłaszać. No i ja postawię być może zuchwałą tezę, że wdrożenie dokonujemy w tym drugim celu. Że to nie jest tak, że ta cała procedura jest tylko po to, żeby chronić osoby, które zgłaszają jakieś naruszenia, a raczej jest ona po to, żeby firmy funkcjonowały zgodnie z prawem. No oczywiście można postawić tezę, że no przecież lepiej jest, jak firma funkcjonuje jak chce, niż jak funkcjonuje zgodnie z prawem. No i z pewnością znajdziecie takie treści w internecie, z których będzie wynikało, że tak jest po prostu najlepiej. No ja nie jestem orędownikiem jakby biznesowej anarchii, bo to być może jest lepiej do momentu, w którym patrzymy ze swojej perspektywy jako firmy działającej bez jakichkolwiek ograniczeń, natomiast no jak patrzymy na to przez pryzmat na przykład konkurencji, która tak zacznie działać, o no to już możemy dojść do zgoła odmiennych wniosków i może być tak, że jak to było w tej już może nie do końca, z, że tak powiem, najbardziej aktualnej co do poglądów w książce, że Kali ukraść krowę dobrze, Kaliemu ukraść krowę to już niedobrze. Myślę, że jednak prawo nie jest tworzone po to, żeby nam zrobić na złość. Oczywiście możemy się nie zgadzać z częścią wartości, która, które są przez nią chronione. Możemy się też nie zgadzać z niechronieniem części wartości, natomiast nie można w społeczeństwie, które funkcjonuje w sposób nowoczesny, postawić tezy, że jeżeli prawo mi się nie podoba albo jest dla mnie w danej sytuacji niewygodne, niekorzystne, no to po prostu mogę sobie działać sprzecznie z tym prawem.
Bo byłoby to po prostu złym tropem. No tak bym to ujął najprościej i najbardziej oględnie. Z tego powodu ja jednak twierdzę, że jest korzystniej wiedzieć o tym, że jakieś naruszenia mają miejsce. No wiadomo, że jeżeli firma jest czteroosobowa, to pewnie jesteśmy w stanie namierzyć to samodzielnie, natomiast no, do pięćdziesięciu osób pewnie też jesteśmy w stanie namierzyć to samodzielnie, chyba że na przykład na danej rzeczy się nie znamy, no to wtedy sytuacja się zmienia, a z trzeciej, z czwartej i z piątej strony to nie zapominajmy też o tym, że rzadko kiedy zdarza się taki zarząd i taki menadżer, żeby się znał na wszystkim, więc być może dobrze, jeżeli ktoś nam zgłosi, że gdzieś dochodzi do jakichś nadużyć, bo możemy to wyeliminować. Nie zapominajmy też o alternatywie, nie masz procedury zgłoszeń wewnętrznych, no to ten, kto chce zgłosić, żeby uzyskać status sygnalisty, zgłosi to do urzędu, który jest odpowiedzialny za pieczę nad danym obszarem, a ten, no, nawet jeżeli nie wykryje naruszenia w tym zakresie, to być może wykryje w jakimś innym, o którym nikt nie pomyślał i nie wiem, czy wyjdzie ci to na korzyść. No tutaj dochodzę też do takiego punktu, którym jest yy, transparentność i myślę, że to jest wartość, którą kieruje się coraz więcej firm i dla coraz większej ilości przedsiębiorców ma znaczenie to, żeby być transparentnym zewnętrznie, żeby yy, mówiąc najkrócej pokazać innym, że jesteśmy w stanie działać legalnie, że dla naszej firmy wartości takie czy inne mają znaczenie. No i takim sygnałem do zewnątrz, ale i do wewnątrz. No właśnie mogą być te procedury wewnętrznych zgłoszeń sygnalistów w sytuacji, w której nie musimy ich mieć. No w sytuacji, w której musimy ich mieć, no to tak pochwalić się, że yy, muszę mieć procedurę, więc ją mam. No nie wiem, nie robi to na mnie wrażenia, może na kimś robi. Może są też takie osoby, które potrafią to tak zakomunikować, <laughs> że wyjdzie to po prostu yy, jako najwspanialsza rzecz na świecie, ale do, zostawmy to na boku. Jest jeszcze taki czysto pragmatyczny od strony kadry zarządzającej powód, który bym także wymienił. Wiadomo, że nie może działać na korzyść firmy w sytuacji, w której dokona jakiegoś naruszenia. Firma, nie mówię o konkretnej osobie, firma dokona naruszenia. Fakt, że ma procedury, które musi mieć, bo, no bo skoro musi, no to, po, to ma je mieć. No i tu stawiamy kropkę. Natomiast jeżeli mamy te procedury wewnętrzne zgłoszeń które są oparte na ustawie o ochronie sygnalistów, a nie musimy mieć takiej procedury, to mówiąc najkrócej, oczywiście wykluczam tu sytuację, w której zarząd dokonuje jakiegoś naruszenia, cała firma działa w ten sposób, ale jeżeli dojdzie do wykrycia takiego naruszenia, którego dopuszczał się ktoś działający w miarę na samodzielnym stanowisku i będzie to pociągało negatywne konsekwencje na, dla przykładu karę administracyjną pieniężną dla spółki, to być może w konkretnych okolicznościach taka sytuacja będzie wzięta pod uwagę przez organ jako sytuacja zmniejszająca wysokość kary, bo były wdrożone procedury mające za zadanie wyeliminować takie patologie. No nie udało się to albo nie udało się to w całości, natomiast e, przynajmniej próbowano, więc być może będzie to też korzystne dla spółki. No i czasami też te kary mogą mieć przełożenie bezpośrednio na kadrę menedżerską, no na zarząd. No i tutaj także jest spora szansa co do tego, że mówiąc najkrócej, doprowadzimy do zmniejszenia takiej kary, może ją wyeliminujemy, warto o tym pamiętać. A kiedy nie warto mieć procedury zgłoszenia wewnętrznego u siebie w firmie? No otóż przede wszystkim wtedy, kiedy nie musimy jej posiadać i nie zamierzamy jej przestrzegać. Znaczy może nie tyle samej procedury, chociaż to też, ale po drugie, no jeżeli zamierzamy działać sprzecznie z ustawami, do których ta procedura odsyła, chociaż tak jak teraz o tym myślę, jeżeli nie zamierzamy przestrzegać takiej procedury, to też lepiej jej nie mieć, bo wtedy <laughs> możemy się doprosić o zarzut i to karny, związany z utrudnianiem, z utrudnianiem dokonania takiego zgłoszenia przez sygnalistę, więc w takiej sytuacji odradzam, ale tak jak powiedziałem wcześniej, no jest co najmniej kilka przyczyn, dla których warto rozważyć procedurę, mimo że nie musicie jej mieć. I na koniec jeszcze taka refleksja, no być może nie będzie to najlepszy krok w firmach, które zatrudniają pięć osób i nie mają żadnej innej procedury, ale jak już tak jest was koło dwudziestu osób, to myślę, że warto, warto się nad tym zastanowić, bo to jednak pokazuje, na czym firmie zależy i na co firma stawia. I myślę, że na zewnątrz to będzie wyglądało dobrze. I na sam koniec, żeby to dobrze wyglądało, to powiem to w ramach autopromocji. Wejdźcie do notatek, tam jest link i z tego linku będziecie mogli przenieść się na nasz landing page, gdzie w zależności od tego, co Wam potrzeba, albo kupicie wzór samej procedury, albo kompletu dokumentów koniecznych do wdrożenia procedury zgłoszeń wewnętrznych, albo zlecicie nam przeprowadzenie kompleksowego wewnę- wdrożenia wewnętrznej procedury opartej o ustawę o ochronie sygnalistów. Także widzimy się poprzez tę stronę i tam znajdziecie oczywiście więcej informacji. Zapraszam też do dwóch pozostałych odcinków dotyczących ochrony sygnalistów. Nie wykluczam jeszcze jeden, ale nie zapewniam, że on będzie, a my słyszymy się już za dwa tygodnie.